Janus.
Zamknij ten pysk!
<laughs> Gdzie twoje korony?
Czekaj chwilę, razy wy. Czekaj, czekaj. Zamkniesz tą mordę, kurwo? To mnie nie wkurwiaj, tylko idź stąd już. Jestem.
Gdzie twoje korony?
Nie wkurwiaj mnie też ty.
Po co ty wjeżdżałeś tym betem full?
Nie wiem. Właśnie nie wiem.
<laughs> Gramy jutro? A nie, nie masz koron, dobra.
Nie wkurwiaj mnie! Bo cię zniszczę.
<laughs> Fuck you.
Kurwo, nie wkurwiaj mnie. Ja pierdolę, no to są po prostu kurwa cyka bled. Chuje jebane.
Ta strona jest dobra. Janus, weź opowiedz o wypadku. Jak to się stało, że przegrałeś wszystkie końce?
Nie wkurwiaj mnie! Bo cię kurwa rozjebie dał mnie. Kurwa, jeszcze ten debil mi runy pozmieniał. Co on zrobił? Kurwa! Kurwa!
<laughs>
Jebany debil, no runy mi zmienił!
Janus?
Co?
<laughs> Nie denerwuj się.
Kurwia mnie! Ale no runy mi zmienił! Czemu on te runy zmienił, no?
Żeby ci się lepiej grało.
Ta, przy kurwa przegranych konach. 2,5 tysiąca kron, no jo!
Janusik, nie denerwuj się.
Zamknij ten pysk, kurwo. Nie wkurwiaj mnie. Ja pierdolę. Zamknij ten pysk tam w końcu, bo mnie wkurwiasz. Ja no run nie mam, czym ja zagram?
<laughs> Masterem.
Ale ty jesteś kurwa śmieszny. Co to za runy? No kurwa runy chyba nie wiem. Silverowe kurwa myśli, serio?
Ta i fajnie, gram topa na sprint atak. Jak on Wayne nie ma. A, oby kurwa zdechł.
<laughs> A czemu ty grasz w Lola?
No nie, nie wkurwiaj mnie, bo nie mam czym zagrać.
<laughs> Zachowujesz się, jakbyś wszystkie korony stracił.
Ty jebana kurwo, zaraz wyjdę z nie wkurwiaj mnie. No kurwa.
User disconnected from your channel.